Cześć, witam Cię na moim kanale. Dzisiaj przedstawię Ci dwie super imprezowe przekąski, którymi zaskoczysz swoich gości. Będą to bułeczki bao z krewetkami i chińskie pierożki baozi. Zapraszam! Dzisiejszy odcinek będzie przy współpracy z marką Kenwood, a będzie mi pomagał Chef X L. Robot, który jak widzisz jest bardzo bogato wyposażony. Posiada on wiele przystawek. Mamy na przykład blender kielichowy, który jest z hartowanego szkła, więc możesz go używać do zup krem, czyli do gorących rzeczy. Można go też używać do kruszenia lodów, do zimnych napoi w wakacje. Mamy tutaj maszynkę do mielenia mięsa, która ma trzy rodzaje właśnie oczek. Mamy tutaj największe, tutaj jest najmniejsze i zamontowane jest trzecie w maszynce. Mamy tutaj też bardzo fajny patent, tu jest tak zwane, można to nazwać popychadło. Fajny, sprytny patent, gdzie właśnie w tym popychaczu mamy schowane nasadki masarskie, dzięki którym można zrobić na przykład kiełbaski. Hop, nie zajmuje dużo miejsca, widzisz, bardzo kompaktowo. W zestawie mamy również oczywiście mieszadła. Pierwszym z nich jest tutaj trzepaczka, dzięki której można ubić białka do farszu albo jakieś, jeśli chcesz coś napowietrzyć, żeby miało konsystencję właśnie taką lekką jak mus. Mamy mieszadło typu K, którym na przykład możesz wymieszać różnego rodzaju farsze lub ciasta piaskowe. I mamy hak do cięższych ciast, czyli do ciast na przykład drożdżowych. Tutaj do całego zestawu dołączona jest bardzo fajna rzecz, czyli taka osłonka, która zapobiega chlapaniu po kuchni, a tu masz taki fajny, zobacz, cyk i można dodawać w trakcie mieszania różne składniki, czy to na przykład żółtka, czy to wodę, czy mąkę i nic nam się nie chlapie wtedy w kuchni, mamy czyściutko. Jako że jest to Chef X L, ma bardzo dużą moc, to tysiąc dwieście watów. Do tego ma bardzo pojemną misę, to jest sześć i siedem litra i możesz w nim wyrobić dwa i pół kilograma ciasta, czy to pierogowego, czy to właśnie na chleb. Chciałem Ci jeszcze wspomnieć, że ta trzepaczka jest z dożywotnią gwarancją, także co? Świetny zestaw. Dość gadania, zabieramy się do roboty i zobaczymy, co on potrafi. Do obu dań użyjemy jednego ciasta, więc zabieramy się za nie. W pierwszej kolejności musisz podgrzać wodę, żeby miała temperaturę letnią, czyli jak włożysz palec, to tak, żeby Cię nie parzyła, ponieważ dodajemy teraz drożdży, a drożdże nie mogą się zaparzyć, ponieważ później nie wystartują, czyli ciasto po prostu nam nie będzie rosło. Dosypujemy do letniej wody drożdże oraz cukier, no i mieszamy tak, żeby cukier się rozpuścił. Cukier i drożdże bardzo się lubią, a, a dzięki cukrowi właśnie drożdże nabiorą mocy. E, ale musimy po wymieszaniu pozostawić je na jakieś dziesięć minut. Będziesz tu widział takie bąbelki, które się pojawiają. To znak, że drożdże właśnie pożywiły się cukrem i mają siłę do tego, żeby podnieść mąkę do góry. Drożdże już zaczęły sobie pracować, a oznaką tego jest, jak tutaj sobie spojrzysz, właśnie takie bąbelki i widać, że tutaj zaczęło się dziać w tym rondelku. E, czyli co? Montujemy sobie hak, musimy podnieść głowicę.
Montaż haka jest dziecinnie prosty, po prostu wkładasz i przekręcasz. I teraz dosypujemy mąki do misy. Hop, zamykamy i powoli wlewamy właśnie drożdży, tak żeby ciasto dobrze się wyrobiło i będzie to trwało około dziesięć minut, tak żeby gluten nabrał swojej mocy i później były pyszne, puszyste bułeczki bao oraz ciasto na pierożki baozi. Zamieszamy sobie tutaj jeszcze i oleju. dziesięć minut minęło, robot wykonał za nas całą pracę. Czas teraz wyjąć ciasto i delikatnie zrobić z niego kuleczkę. Podsypujemy w tym celu odrobiną mąki. Hop. Zdejmujemy ciasto z haka i ciasto hops, ląduje na blacie. Cyk. Jak widzisz, jest dość mocno klejące, dlatego odrobina mąki dobrze mu zrobi. Troszkę z góry i zagniatamy. Jest super elastyczne. Gluten tutaj pięknie zadziałał. Formujemy kuleczkę. Przekładamy do miski. Hops. Ściereczka na górę i zapominamy na półtorej godziny o tym cieście. Ciasto sobie wyrasta, dlatego zabieramy się za farsz do pierożków baozi w pierwszej kolejności. Co będziemy potrzebowali? Wyjąć misę i teraz montujemy sobie bardzo prosto przystawkę, hop, z maszynką do mielenia mięsa. W międzyczasie kroimy sobie mięso na mniejsze kawałki, tak żeby zmieściło się tutaj właśnie do otworu wlotowego. Mięsko zmielone, wypinamy końcówkę prostym ruchem, cyk, ląduje do zlewu. I teraz do mojego farszu wyląduje olej sezamowy, sos ostrygowy, wino Shaoxing. Oczywiście jeśli nie masz dostępności, to możesz to po prostu pominąć, ale pamiętaj, zawsze możesz w internecie poszperać i na pewno znajdziesz. Ląduje też do tego, nadaje charakterystycznego e, smaczku właśnie chińskiego. I mamy też tutaj e, skrobię kukurydzianą, nie mylcie z mąką kukurydzianą. E, ewentualnie możesz dodać skrobi właśnie ziemniaczanej. Jedna łyżka ląduje do środka. Do całości odrobina zielonej części dymki.
I imbir. Mam go dobrze wyszorowanego, więc nawet nie zdejmuję skórki. Kroję w cienkie plasterki. Ilość imbiru to powiedzmy około kciuka. I siekamy drobno. Na początek w paseczki. Teraz to sobie przekręcamy i w drobną kostkę. Wszystkie składniki już w misie. Teraz potrzebujemy mieszadła K i za pomocą robota, który pomoże nam w tym, wymieszają się elegancko wszystkie składniki. Zamontowane. I miksujemy około minutki, tak żeby dobrze wszystko się połączyło. Farsz doprawiamy jeszcze sosem sojowym. Dwie łyżki. Sos sojowy jasny. Proszę pamiętać, bo jak użyjesz ciemnego, to będzie zbyt słone. Cyk i robota zrobiona. Farsz wstawiamy do lodówki. Zaczynam przygotowywać krewetki do tempury. Ważne jest to, żebyś nie kupował tych właśnie pomarańczowych, tylko właśnie takie szare. One są wtedy surowe i nadają się do smażenia, bo jak masz te pomarańczowe, to po prostu będzie taka guma straszna, że szok. Obieramy je oczywiście ze skorupek na początku. I tutaj widzisz, one już są nacięte i nie ma akurat jelitka, ale trzeba każdą, jeżeli nie jest nacięta, to naciąć tutaj nożem i sprawdzić, wyjąć jelitko po prostu, no bo wiemy, z czym to się wiąże wszyscy. Obieramy sobie tak kreweteczki. Ogonek zostawcie. Ładnie wtedy będzie wyglądał. Będzie taki pomarańczowy, fajny po usmażeniu. Nada to efektu takiego dekoracyjnego. Ostatnia krewetka już obrana. I teraz pokażę Wam, co trzeba zrobić, żeby te krewetki były właśnie idealnie proste. Po prostu kładziesz je sobie na desce i naciskasz z wyczuciem, hop, i zobacz. Ona wtedy właśnie super prosta po usmażeniu. Tak robimy ze wszystkimi krewetkami. Zabieramy się za warzywa do bułeczek bao. W pierwszej kolejności marcheweczka. Oczywiście musimy ją obrać. Hop. I zostajemy sobie przy obieraczce, bo wtedy, zobacz, zrobimy sobie takie piękne wstążki z marchewki, które będą niesamowicie wyglądać i zaskoczą Twoich gości w bułeczkach bao. Hop, marcheweczki nam wystarczy i teraz zabieramy się za ogórka, pokroimy sobie w słupki, czyli odcinamy jedną część, stawiamy sobie ogóreczka tak, żeby stabilnie stał, tniemy z niego paski, hop. Dochodzimy do momentu, gdzie jest środek ogórka i on jest bardzo wodnisty i nie potrzebujemy go właśnie w bułeczkach bao, tylko chodzi nam o to, żeby był chrupiący, pyszny ogóreczek. Przekręcamy i tniemy z drugiej strony. Kładziemy sobie plastry ogórka jeden na drugim i siekamy w cienkie paseczki. Zobacz, wychodzą takie fajne. Z tą marcheweczką będzie super fikuśnie wyglądały nasze bułeczki. I teraz siekamy z grubsza orzeszki nerkowca.
Nie za drobno, żeby fajnie chrupały. Do tego kroimy jeszcze dymkę delikatnie pod skosem, tak żeby nadać właśnie azjatyckiego charakteru. Zabieramy się za przygotowanie ciasta do tempury i w tym celu rozkruszymy sobie lód, bo ciasto na tempurę musi być odpowiednio schłodzone, żeby nie chłonęło tłuszczu. Więc montujemy blender kielichowy. Hop. Dosypujemy lód. Zamykamy. I teraz pulsacyjnie. I mamy super skruszony lód, który użyjemy właśnie do tempury. W tej misce, w której był lód, dosypujemy mąkę. Hop. Połowa wystarczy. Dolewamy wody. I nie mieszamy tego tak, żeby było super gładkie, tylko żeby powstały właśnie grudki, które podczas smażenia później na krewetce będą super chrupały. Do ciasta do tempury wsypujemy jeszcze odrobinę proszku do pieczenia, hop, żeby tempura była właśnie taka lekka i fajnie urosła podczas smażenia. No i oczywiście dodajemy skruszony lód. Ok. Odstawiamy na bok. Robię trochę porządku i zabieramy się ponownie za bułeczki do bao. Ciasto już wyrosło odpowiednio, zabieramy się więc za niego. Hop, zobacz, pięknie podwoiło swoją objętość. Teraz potrzebujemy, żeby zbić nadmiar gazu, czyli po prostu zagnieciemy je tak, żeby pęcherzyki powietrza się uwolniły. Hop. Posypujemy mąką i wykładamy na blat. Ciasto energicznie zagniatamy, tak żeby pozbyć się pęcherzyków powietrza. Hop. Ok, wystarczy. Dzielimy je na dwie połówki. Jedną odkładamy, bo z niej będziemy lepić sobie pierożki, a zajmiemy się teraz częścią na bułeczki bao. Przykrywamy, żeby nie obeschła. Wałkujemy rulonik. Możesz to zrobić właśnie w dwa sposoby. Albo rozwałkować to sobie ciasto, tak jak na pierogi i później wycinać pojedyncze segmenty. Albo tak jak ja, czyli dzielimy to ciasto na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, no na siedem. Powiedzmy, ta zostanie taka większa. Hop. I teraz z każdego segmentu formujemy sobie bułeczkę bao. Robimy taki koszyczek. Cyk, placuszek jeden, kolejny i tak z każdym. Placuszki na bao gotowe. Teraz czas, żeby przesmarować je olejem. Hop.
I składamy właśnie w bułeczkę taki półksiężyc, hops. Z każdym robimy tak samo. I teraz za pomocą wałka delikatnie przyciskamy każdą bułeczkę. Cyk. Szykujemy sobie koszyk do gotowania na parze. Dajemy do środka pergamin. Można powycinać takie małe kwadraciki pod każdą z bułeczek. Czyli patrzymy sobie wymiar i docinamy pod bułeczki. Teraz przekładamy na pergamin i wkładamy do parownika. Bułeczki bao sobie wyrastają, a my zabieramy się za przygotowanie pierożków baozi. Rolujemy sobie wałeczek i wycinamy hop, po kawałku. To będą takie dosyć duże pierożki, więc potrzeba tego ciasta troszkę więcej. Formujemy właśnie taki krążek. Tylko pamiętaj, żeby na środku zostawić jak najwięcej ciasta, a boki, żeby były cieńsze. Trzymając ciasto, nakładamy farszyk do środka. Ale pięknie to pachnie, super będą te pierożki. Sąsiadka na pewno już czeka pod drzwiami, bo czuje ten pyszny zapach. Zobacz, i zamykamy go w ten sposób, nakładając jeden na drugi, robiąc taką falbankę. I pierwszy pierożek baozi zrobiony. Pyk, zamykamy go. No i tak robimy zresztą. Pierożki baozi zrobione, bułeczki bao sobie wyrosły, więc włączamy moc. Hop, grzejemy i jak pojawi się para, to liczymy dziesięć dwanaście minut, tak żeby bułeczki doszły sobie właśnie na parze. dwanaście minut minęło, bułeczki już pięknie sparowane, zobacz jak urosły. Wyłączamy i przekładamy je teraz na talerz. I cyk. I od razu dorzucamy pierożki baozi. Pierożki dołożone, włączamy płomień i parujemy je około piętnastu minut, tak żeby mięso w środku e, doszło, żeby nie było surowe, bo pamiętaj, to jest wieprzowinka, więc nie możemy jej podać surowej. Gotują się w międzyczasie, bułeczki bao sobie stygną, a my przygotujemy sos do bułeczek. Wciskamy sok z limonki, dodajemy majonez, sos ostrygowy, imbir w proszku, cyk i odrobina sosu sojowego. Mieszamy całość.
Spróbujemy. Mmm. Pyszny, wyrazisty. Będzie super się komponował z krewetkami, a za krewetki właśnie teraz się zabieramy. Będziemy je smażyć w tempurze. Mamy tutaj wcześniej przygotowane ciasto na tempurę. Trochę je przemieszamy. Lód nam się już trochę rozpuścił, więc zawsze możesz dodać odrobinę mąki, tak żeby konsystencja była ciut gęstsza. Ok. Odpalamy moc. Ostatnia partia krewetek już usmażona. Wyciągamy je na ręcznik papierowy. Hop. Wyłączamy moc i składamy bao. Bierzemy sobie bułeczkę. Pewnie się zastanawiasz, dlaczego wcześniej przesmarowałem właśnie każdy placek na bao olejem. Ano dlatego, żeby teraz zrobiła nam się taka fajna kieszonka. Troszkę sosiku. Sałata do środka. Ogórek. Marcheweczka piękna, kolorowa. I do środka krewetka po dwie sztuki, odrobina orzeszków i czarnego sezamu. Przekładamy na talerz i lecimy z kolejnymi. Pięknie wygląda, super aromatycznie pachnie. Bułeczki bao z krewetkami już przygotowane. Czas na pierożki właśnie baozi. Pierogi można powiedzieć, bo one są dosyć spore. Wykładamy je tutaj sobie na talerz. Na środek dodajemy jeszcze sos sojowy w miseczce. Do sosu posiekana chili. Do sosu sojowego oraz chili dolewamy jeszcze ocet ryżowy czarny. Jeśli nie masz, to możesz na przykład użyć zwykłego białego. On nada właśnie takiego fajnego kopa. Ten sosik będzie używany do pierożków baozi. Posypujemy jeszcze same pierożki tak, żeby pięknie się prezentowały. Odrobina czarnego sezamu. Mm. Pyszne, mięciutkie ciasto, do tego wyrazisty sos i świetnie doprawiona wieprzowinka. Polecam Ci ten przepis. Razem z Kenwood Chef X L naprawdę praca idzie jak burza w kuchni. Zobacz efekty, wyglądają niesamowicie. E, bardzo fajne urządzenie, wielofunkcyjne. Masz możliwość dokupienia do tego urządzenia wiele e, różnych przystawek, które pomogą Ci zaszaleć w kuchni i uprościć właśnie tą pracę. Skoro jesteśmy już przy przystawkach, to zapraszam Was na stronę You Can Cook, gdzie znajdziecie tam przepisy na te dania, które dzisiaj przygotowałem, oraz wiele innych propozycji. Tam również konkursy, w których możecie wygrać przystawki do robotów kuchennych. Jak podobał Ci się ten przepis, zostaw łapkę, subskrybuj, jak jeszcze tego nie zrobiłeś, a na dole w komentarzach napisz, co jeszcze chciałbyś zobaczyć na tym kanale. Tymczasem do następnego przepisu. Cześć!
Szukasz innych fajnych przepisów na przekąski imprezowe? Kliknij tutaj.